Nie, nie, już nigdy z tymi Pixie nie wchodzę w żadne układy. Nie dość, że prawie byśmy tam zginęli, nie dość, że tam są, były co najmniej z trzy wardeny, to są tam dwa miasta połączone. Jeny, nigdy więcej z nimi nic nie wchodzę w żaden układ. Ogólnie to witajcie z tej strony, ja Tytmati, jesteśmy na Medivalu i ktoś tam goni kaczkę i... Moi drodzy, jeżeli chcecie kolejny odcinek z Medievala, to wbijcie pięćset łapek w górę, a na następnym odcinku pojawią się te dwie osoby, które miałem wylosować na live i to będą na tych live'ach, co były już zapewne wylosowane osoby. Ach, dobra, e, Pixel?
E?
Tu!
Co? O, witam.
Czemu wyglądasz jak...
Bardziej energicznie, Pixel, jeszcze raz!
Bo, Pixel, to ty?
O, cześć Mati. Co tam u ciebie?
E, jak ty się...
Co robisz z tą kaczką?
Nie wiem, ale jak ty się czujesz po tej wyprawie na Wardeny?
Dowiedziałem się w ogóle, że serce Wardena odpala portal do ich świata.
A, fajnie. Nie chcę tego wiedzieć. O, chyba K K T P L chyba się zawiesił.
Ale tam się respią y, o wiele słabsze Wardeny.
Mhm. Nie.
A dzisiaj odwie...
Ej. Tak trochę się...
A dzisiaj odwiedzamy mojego kolegę.
Jakiego kolegę?
No szamana.
Nie wiem, najpierw to idę do domu i po pierwsze...
Hejka.
Dzień dobry. O, tutaj jeszcze widzę, że jest...
Dzień dobry.
Dzień dobry. Oj.
Idziemy na szamana.
E, zaraz, czyli chcecie iść... Zaraz, chcecie iść na szamana, tak?
Tak. Tak.
Ale wiecie o tym, że...
O chwila, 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 chwila. Villagers przyszły odwiedzić nas.
Aha, o dobra, ja najpierw muszę iść do domu, bo tu... E, Mati to bardzo ważne. Ktoś nie umie polski język. Mati to bardzo ważne.
O co chodzi?
Nie wiem, to jest jakaś książka.
Mati to bardzo wa- ważne.
Nie wiem, to jakaś książka jest, czekajcie. Czy możesz mi nie wnikać w bloki?
Ale...
Ale to jej nie jest jej wina, że jest duchem.
Czekaj, co tu pisze? Mati, szybko do mnie, zanim białe skrzydło, skrzydło przyjdą. Proszę do mojego domku i razu.
Ktoś tutaj faktycznie nie umie pisać, panie Mati.
Paweł.
E?
Czy...
A!
Kradłem tutaj skrzynkę i nagle patrzę, wow! Ktoś nie umie pisać! Co się tutaj wydarzyło? Proszę pana.
E, e, gdzie ty byłeś, jak my byliśmy war... Chcieliśmy pokonać wardeny.
Ja tutaj grzebałem panu w rzeczach. Widzicie pan, jak tutaj wszystko jest pięknie poukładane? Jest równo, równo dwadzieścia osiem, równo dwadzieścia osiem. To moja zasługa, po reszty już nie, pan nie ma.
E, a właśnie, właśnie, bo ja wiem, że ma być, ma być otwarcie za niedługo tej tawerny.
Zobacz, jacyś... Tak, tak, kontroluję pracę, wszystko jest pięknie.
Święty Mikołaj przyjedzie.
Dokładnie.
Tak, Mikołaj przyjedzie.
Zrobi...
Nie tylko tawerny!
Napisał pan prezent?
O, o właśnie, co ty tutaj robisz?
O nie.
E?
Na...
Nie.
Buduję!
<clears throat> Natek?
Znowu oni. O nie.
I przyszłam, że tutaj są ludzie, ja przyszłam też zobaczyć.
Japonia znowu zaatakowała. Nie no.
Nie no, one tu budują.
Tak być nie może. Pozbywamy się Japonii.
E, nie, e, e, przepraszam bardzo, nie wolno używać tu broni, przypominam.
Eee, po co się?
Pan,
Zgadza się, ja
Ale ja...
panowie?
wezmę broń, ja wezmę broń.
Panowie i kobiety?
Walka na, na gołe pięści.
Panowie i kobiety, idziemy zaatakować Japonię.
Nie, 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 nie. Najpierw to ja idę porozmawiać z...
A.
O, co, o co on w ogóle ma ten ham za...
A nie próbować mnie powstrzymać.
E, Overworld City? Okej, okej, dobra.
Ale on ma nohal.
Dobra, zobaczmy co
Ol.
Spokojnie, Mati, proszę rozmawiać.
tu...
Mati?
Co?
Te drzwi mają dziury, widzisz to? Powiedz, żeby wyszli za, za drzwi. Bo to takie, nie chcę, żeby słyszeli.
E, e.
Naucz się pisać!
A ty nie kradnij w moim domku, jak w nim jestem!
Będę!
Dobra, e, idźcie tam pod mój domek, bo zaraz idziemy na bagna.
Dobra.
Dobra, Mati, wracając do sprawy z wczoraj.
No.
Y, Pamiętasz, jak ci mówiłem, że białe skrzydła mnie nie mogą znaleźć, nie? Dlatego się zmieniłem i ten.
Mhm.
I mi nie chodziło o White Wings, tylko o, całą, o całą taką tajemną organizację Białe Skrzydła. Należałem kiedyś do nich, ale mnie wywalili za to, że coś tam ukradłem i tak wyszło i ten.
Co?
I dlatego się ukrywam.
Możemy zabić najpierw szamana?
Możemy.
To idziemy na szamana. Czekajcie, czy...
Idziemy.
Czekajcie, czy tu jest ten guzik? Tu jest guzik, dobra. E, czyli tak, wy wszyscy chcecie iść na szamana, tak?
Tak.
Tak.
Jak oni, to ja też idę.
Nie, ja nie chcę. Ja tylko chcę was okraść.
To to...
Wszystkich.
Aha, ale...
To jest najpotężniejszy czarownik w naszej krainie.
Co? Nie, nie chcę ja, dziękuję, ale co, zobacz...
Oprócz pana Chaosu i Disharmonii.
Ale, ale zobaczmy co tu... O, ta tawerna nawet ładnie wygląda.
No, ładnie.
No, wygląda jak trochę...
Jakby to był dół twojego domku, na Mati, trochę.
No.
A no na razie wejść nie możemy, bo jest zabronione. Wejście.
Otóż to, wejść nie można.
Za późno.
Je, jest zabronione.
A ty i tak wejdziesz.
Właśnie, muszę jeszcze...
Ja mogę.
Jak, ja muszę jeszcze list napisać, właśnie. O, to napiszę przy was ten list, o. Drogi Mikołaju. Na... Nie, czekajcie. Chciałbym dostać tylko jedną, jedną rzecz. Brakuje mi tu diament, diamentów, więc takie cztery staki by się przydały. Złodzieje by chociaż mieli co kraść cennego. I w sumie to by się smok jeszcze.
Przydał. Pozdrawiam cię. Ciepło się znamy od trzystu lat.
Naprawdę?
Znasz się świętym Mikołajem?
Tytmati. Tak, list do ciebie. O, proszę bardzo.
I ty nic nie powiedziałeś.
trzysta lat? Jesteś...
O, proszę bardzo.
No i kradnę! Zobaczymy, co tutaj masz. Eee, eee, nic cennego. A, coś tutaj było o mnie. O, dziękuję! Ja się ty zawsze o mnie pamiętasz. Jak to?
O, co to jest?
A?
E? To my!
Co?
Mhm.
A?
Tu na dole!
Co?
Czy...
To nasze!
Karaluchy budują?
Nie, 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 nie.
No
A czekaj, coś
Eee.
herbaciarnia.
cennego mają?
Ej, zostaw nasze rzeczy!
Faktycznie, coś cennego. O mój Boże, oczywiście, że mają.
Nie, zostawcie!
A, dobra, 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 już, stop. Z tego co ja wiem, to y, ten y, pan się z, y, y, respi na swampach, tak?
Na... A co to spam?
Na bagna.
Bagno.
A bagno z tego, według tego kompasu jest dwa tysiące dwieście coś kratek w tamtą stronę.
Ale... No.
Lecimy.
O, w tamtą.
Mm.
Więc idziemy na przygodę. Czy ty chodzisz po wodzie?
Jestem czarodziejem, przypominam.
Mhm. Czarodzieje są dziwni. A ktoś zostaje w wiosce tutaj? Chyba zostają. Ty też?
Po co zostać wiosce?
A ten szaman ma coś drogocennego lub coś w tym stylu? O mój Boże, pali się!
E, e, nie wiem, co z niego wypada, więc... Bo pierwszy raz będę go...
Trident?
A trident? A, no tak, bo...
O, o,
O, chodźmy!
O, ktoś ma budki Jezuska!
o. O, którędy
Gdzie?
Olu.
idziemy?
No idziemy cały czas za mną, bo ja mam taki specjalny kompas, który pokazuje każdy biom, jaki chcesz wybrać.
O.
Też mam.
Wiesz, każdy to dostał wtedy, jak pokonał mamuta.
Nie pokonałam żadnego mamuta, dostałam.
Aha. E, tak, dobrze idziemy, bo kompas prowadzi w tamtą stronę.
O!
Czekajcie.
Pośpieszylibyście się.
Ja ci dam, jak ci okradnę cały dom.
Piu.
Okej, jeszcze tysiąc, jeszcze tysiąc,
E, pan Gustaw nie byłby zadowolony.
Masz rację.
jeszcze tysiąc coś kratek, moi drodzy.
O, o, ale ładna.
Przez ocean.
O, kradnę.
O.
Ja piórkuję.
Dobra.
Muszę...
Oceanem, Mati?
Tak, oceanem, bo w tamtą stronę.
A, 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 co to było? Co to było? Co to było?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie chcę wiedzieć.
A daleko jeszcze, panie Mati?
tysiąc osiemset kratek, bo ten kompas pokazuje dokładną odległość.
W ogóle nad nami się gdzieś tutaj znajduje chyba Wyspa Mroku.
A to chyba wiem, jaka wyspa. Ty też idziesz, małe coś?
I to?
E? Tak, a gdzie idziemy?
Idziemy po szamana.
Patrz, karaluchu, daleko stąd żyje jakiś tam czarodziej.
A są tam fajne rzeczy?
Nie wiem.
Nie sądzę.
Co są?
Nie sądzę rzeczy.
Nie wiem.
Ej, Pixel chyba od ciebie, kuzyni, albo rodzina się zjechała.
Właśnie.
E, to jest rodzina akurat pani Savix.
O! Widać, że brzydcy wszyscy.
E...
Współczuję rodzinie, o kurde.
Atakujemy, czy nie?
Eee... Aha!
To chodźmy może dookoła na wszelki wypadek.
A, nie.
Ej, rodzina strzela! Oh my god!
O!
Uciekamy!
Rodzina jednak agresywna.
Dobra, i teraz na wprost, dobrze Mati idę?
No, tak, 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 dobrze, jeszcze tysiąc dwieście kratek. Czy tam jest podwodna świątynia?
Nie.
Nie.
E?
Gdzie podwodna świątynia?
To jest coś innego.
A, to jest coś innego.
To ruiny są.
O.
Ruiny topielców.
Ruiny.
A.
Dobrze, że idziemy w nocy, a nie w dzień.
Jesteś
Przynajmniej lód jest.
Czemu?
Bo lód jest, a tak to byśmy znikał. A tak to nie znikał.
Dobra, jeszcze, moi drodzy, zostało około tysiąc kratek.
Tysiąc kratek dopiero słyszę. <laughs> Jak tak mało pieniędzy.
E, czemu tu jest cie... What? Co to jest?
Jakaś wyspa chyba u górze, u
Ktoś nad
A,
góry jest.
nami.
u góry coś jest.
Chmurki.
Chmurka.
Chmurka.
Mroczna wyspa.
Chmurka.
Ej,
Nie?
Nie jaka mroczna,
jest tutaj coś,
Tak.
to jest chmurka zwykła.
dzięki czemu mogę latać w ogóle?
Jeszcze raz?
Skrzydła.
Tak.
Coś, dzięki czemu mogę... O!
Tak, może skrzydła, skrzydła, ale musiałbyś mieć elytrę.
Skrzydła. Elytra.
E, elytrę. A, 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 atakuje mnie jakaś płaszcza!
Fantom.
Fantom, a zaraz, to jest...
Krzyki widmy.
Co jest z tym statkiem?
Jakim statkiem?
Eee,
A to nie jest statek.
O.
to jest wulkan.
Wulkan!
Wulkan?
No taki gejzer.
Kulka?
Znaczy, to jest mały wulkan. Nie widzieliście, nie widzieliście nic ciekawego nigdy na wulkanie chyba.
Ma coś fajnego?
Nie, pusty.
A.
Ale chyba ma...
Zaraz, czy tam jest mroźna... O kurde.
No. Lód, chodźmy.
A wow! Może tak by nie we mnie.
O, pardoncik.
Op, op, op.
Nie było to zamierzone.
Dlatego latanie jest super.
Chwileczkę, tam jest lu... O, nie to. Nie, nie, nie gadaj, że jest zima tutaj.
Nie, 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 po prostu puszcza tutaj. Tutaj jeszcze zima po prostu opuszcza tą krainę.
Ej, coś tam jest! Patrzcie!
Wioska.
A, no tam jest jakaś wioska, ale tam chyba ograbiona już.
Pokrabiona? Przekonajmy się. Pixel! Chodź!
To
Mam dla ciebie interes!
taki,
Wioska!
A tam są jakieś domki.
Ej!
Domek.
która
Ej, dom tam jest!
Ciekawe, co tam jest.
Ej, a to nie są jakieś hajaje czy coś takiego?
domek.
To nie są hajaje.
Hawaje? Nie!
Oha.
Wyglądają.
Ja byłem.
A, pająk! Creeper! Au!
Bum!
Ale no patrz, no domek jak na jajach, no.
Ten domek? No ten domek to jest domek letniskowy.
Halo, o!
<gasps> Patrzcie, niebieskie żółwie!
Niebieskie żółwie.
Niebieskie żółwie?
Sorry, ma.
Ała!
Wybacz.
Prawie mnie zabiłeś.
O, pelikan!
A!
E, ty creeper mnie goni, creeper mnie goni!
Pełny!
Gdzie jesteś, Mati?
Patrzcie, patrzcie,
Au!
Ły!
patrzcie.
Wow.
O!
Au.
Błagam!
A! A! Mam mało H P, mam mało H P, mam mało!
Dobra, bo bagna są gdzieś... Tam, jesteśmy czterysta kratek od bagien.
Jest... Przyszedł...
Chodźmy po wodzie, na skróty!
Niebieskie żółwie!
O, ochrona przed wodą, to się przyda.
Ochrona przed wodą?
No bo
Tak.
Okej.
demon jest demonem.
A! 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 A nie bijcie mnie, błagam, nie bijcie mnie!
Gdzie się... Gdzie się zbliża?
Nie.
Ty, tam jest jakaś... Ty, tam jest kolejny jakiś domek.
Ej, a dzień co oznacza?
Opuść.
Mniej potworów.
A, ja mam jeszcze coś złego.
Ej, a to wygląda jak jakiś ten.
Tutaj się od was z góry patrzy.
Au.
To jest jakiś ten domek wiedźmy przypomina.
Ale pusto.
Pustak.
Portal!
Był ktoś, ktoś...
A!
Gdzie portal?
Tam jest portal zwykły.
Uuu, ale pod wodą.
Daleko jeszcze.
No, trzysta kratek w tamtą stronę.
Którą, Mati?
D.
Prosto?
Tam, gdzie jest sawanna widoczna, ale chyba widzę bagna.
O! O!
Tak, są bagna. To są bagna.
Są bagna?
Przed nami.
Lecę zobaczyć.
Gdzie wy jesteście? Tu jesteście.
Czekajcie, musimy... Opa.
Yy, nie, tu jest dżungla tylko.
Ale nie, czekajcie, tu trzeba iść w tamtą stronę, co mi pokazuje. No, swamp mi pokazuje biom.
Nie, no, tu nic nie ma. Tutaj jest jakaś wyspa latająca, miasto kolejne białych skrzydeł.
Ile jeszcze kratek, bo to może być naprawdę.
sto sześćdziesiąt jeden, sto pięćdziesiąt osiem, sto pięćdziesiąt kratek.
Mam pytanie, wiecie, wiecie od kogo mogę ukraść elytrę?
Od nikogo.
Eee, no nikogo.
Nikt nie ma.
End jeszcze zamknięty.
Nikt nie ma litry.
No chyba, że chcesz odciąć, to może traniną odciąć, ale no nie wiem, czy to...
No tutaj, do, tutaj faktu, tu są bagna.
Gdzie?
O.
O, grzyby!
O, o mój Boże, patrzcie u góry!
To.
Uuu, to jest te miasto.
No, mówiłem, mówię, miasto białych skrzydeł. Eee...
Hej, flamingi!
Flamingi? Tu są jakieś...
Czekajcie, bo tam jest jakiś zamek!
Tam są jakieś ruiny.
A ja lubię zamki.
Nie, tu nic nie ma.
A, zamek.
Hmm. No i gdzie ten szaman?
Eee, eee, on się
Właśnie Pixel, bo coś mówiłeś o tym szamanie, gdzie on jest.
Tak, to jest zamek!
poja- On się chyba pojawia w nocy jedynie.
Aha.
No i musimy czekać do nocy.
No to nie moja wina, że ruszyliśmy i się tak...
A Jezusie Nazaryjski.
To co, czekamy w zamku do nocy.
No to, no to poczekamy w zamku na noc, ale tak tu.
Zróbmy obóz.
No to rób!
Nie.
Dobra, to w tym domku robimy obóz. Więc tak, na początku um, claim, bo to oczywiście będzie moje.
Mam nic tu nie.
Claim. Świetnie, witamy w moim domku.
E, ale tu się zimno robi.
A, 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 zimno, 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 nie może tak być.
Zimno?
No zimno. A no dobra, noc się zrobiła, ale... Gdzie ten szaman jest?
No nie wiem, no.
E, znalazłem coś!
Co?
Nie?
To Pixel.
Patrzcie.
O, o!
Gdzie?
Tam są!
A, do tego ty. Dobra, zabieraj stąd tłuściocha.
Te tam są!
Oła, to jest...
Gdzie?
Tam!
Jest.
O kurde!
Gdzie jest?
Ej, bo zombie jest tu.
Ale tu są szamany! O fuck!
Gdzie?
O, widziałem!
O!
Czemu jest ich dwóch?
Co?
Aha. A wow, nie we mnie!
Sorry.
O fuck, o fuck, to wy go bijcie.
Ojdź.
Gdzie on jest?
Gdzie on jest?
W drzewie chyba. Tak, w drzewie jest.
Nadal!
W drzewie jest. Ale nie bijcie go!
Tak.
On jest osłabiony.
Ma końcówkę, a!
E, e.
O! A, a,
Dawaj, Natek!
Mati, pokonaj!
O, jest!
Jest!
Mamy! Tylko czy coś z niego wypadło?
Nie wiem, może coś podniosłem?
Coś podnieśliście?
Nie, ja nic nie mam nowego. Natek, a ty?
Ja też nic nie mam.
Też nic nie mam nowego.
Ale quest mi się zaliczył. O!
O.
Aha.
Z questa?
Ja pierniczę, Paweł, wyrzućcie te itemki, albo mnie chociaż dajcie.
Natek to Creeper sam siebie wybuchł.
A!
O Jezu.
Dobra, szybko gdzieś w bezpieczne miejsce!
Ej,
Do
Do
no!
zamku!
zamku?
No zamku, szybko!
A! Posłuchajcie, musimy jakoś zabudować, no wiecie, ee... No ja by wam to powiedzieć, no kurę, macie może jakieś fajne itemki, bo ja nie mam.
Nie wiem, ale wiem, że każdy chyba, kto tutaj brał udział, ma odblokowane to, że ma trójząb.
W jakim sensie ma odblokowany?
O!
E, bo jak klikniecie E, macie taki quest book.
A?
To jest quest.
Jest szaman, jest trident.
Ej, jest trójząb do... I sto expa.
Co? Ja
A to nie, to ja
Patrzcie.
nie mam tego.
nie mam.
Patrzcie.
Ej, kto masz taką książeczkę
Ja też nie wiem.
O.
quest, Natek?
Nie, ja tego nie mam.
Nie!
O.
No chyba, że jeszcze... Po... Mam jeszcze jeden pomysł.
Mati, wiem dlaczego.
A!
Możemy poczekać jeszcze na burzę.
A no tak, bo my jesteśmy w...
My jesteśmy razem w gildii dlatego. I Natek,
I podczas
A.
słuchaj, nie, bo ja zadam ostatni cios.
burzy, i podczas burzy, jeżeli będzie burza, zrespi się jeszcze summoner.
Nie, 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 nie. Czekamy tu noc.
E, posłuchajcie.
Ma ktoś bloki?
Mam propozycję.
Ja mam ewentualnie kolejne cegły, jeżeli
No.
E, wróćmy do wioski i porozmawiajmy o zapłacie dla mnie, że tutaj jestem.
ktoś chce.
Może
Eee, tak, tak, ale to już, e, moi drodzy, zobaczycie, jak będą przeprowadzane rozmowy, jak na następnym odcinku. Także ja się z wami żegnam. A mam, trzymajcie się i pa, pa!